Rozdział pierwszy. Chrystus i Jego sprawiedliwość. W liście do Hebrajczyków 3:1 jest bardzo poważne napomnienie, które zawiera dla chrześcijanina sedno wszystkich zaleceń. Brzmi ono: przeto bracia święci, współuczestnicy powołania niebieskiego, zważcie na Jezusa, posłańca i arcykapłana naszego wyznania. Kiedy się zastosujemy do tego biblijnego zalecenia i kiedy dokładnie i nieustannie będziemy patrzeć na Chrystusa tak, jak w Biblii jest przedstawiony, wtedy zostaniemy przekształceni w doskonałych chrześcijan, gdyż wpatrując się w Niego zostajemy przemienieni w ten sam obraz. 2 Koryntian 3:18. Kaznodzieje Ewangelii otrzymali natchnione polecenie, aby nieustannie przedstawiali ludowi ten temat o Chrystusie, a także zostali zobowiązani do kierowania uwagi wiernych wyłącznie na Niego. Apostoł Paweł napisał do Koryntian: albowiem uznałem za właściwe nic innego nie umieć między wami, jak tylko Jezusa Chrystusa i to ukrzyżowanego. 1 Koryntian 2:2. Nie można założyć, że jego kazania w Koryncie różniły się od kazań, które głosił w innych miejscach. Mało tego, sam podaje, że Pan Bóg objawił mu swego Syna po to, aby go zwiastował między poganami. Galacjan 1, 15, 16. A jego radością było to, że jemu samemu została okazana ta łaska, aby zwiastował poganom niezgłębione bogactwo Chrystusowe. Efezjan 3:8.
Jednak fakt, że centralną postacią wszystkich kazań apostołów jest Chrystus, nie jest dla nas jedynym uzasadnieniem uwielbienia Go. Imię Jezus jest jedynym imieniem danym ludzkości, przez które moglibyśmy być zbawieni. Dzieje apostolskie 4:12. Jezus osobiście oznajmił, że nikt nie przychodzi do Ojca tylko przeze mnie. Jan 14:6. Do Nikodema powiedział: i tak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak musi być wywyższony Syn Człowieczy, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Jan 3, 14, 15. Mimo że to wywyższenie odnosi się przede wszystkim do śmierci Chrystusa na krzyżu, zawiera ono w sobie coś więcej, aniżeli tylko historyczny dokument Jego śmierci krzyżowej. Ono oznacza, że Chrystus musiał być wywyższony, aby wszyscy, którzy w Niego uwierzyli, jako w ukrzyżowanego Odkupiciela, uwierzyli też, iż Jego łaska i Jego urok są wystarczające do zaspokojenia największych potrzeb świata. To oznacza też, że On chciał być podniesiony, aby w całej swej chwale i mocy, jako Bóg z nami, przez swój boski urok mógł do siebie przyciągnąć wszystkich ludzi. Jan 12:32. To zalecenie nieustannego wpatrywania się w Jezusa i uzasadnienie tego jest nam podane w liście do Hebrajczyków 12, 1, 3. Przeto i my, mając około siebie tak wielki obłok świadków, złożywszy z siebie wszelki ciężar i grzech, który nas usidla, biegnijmy wytrwale w wyścigu, który jest przed nami. Patrząc na Jezusa, sprawcę i dokończenia wiary, który zamiast doznać należytej mu radości, wycierpiał krzyż, nie bacząc na jego hańbę, i usiadłszy na prawicy tronu Bożego. Przeto pomyślcie o tym, który od grzeszników zniósł tak wielkie sprzeciwy wobec siebie, abyście nie upadli na duchu utrudzeni. Tylko przez ciągłe i nabożne patrzenie na takiego Jezusa, jaki jest nam w Biblii objawiony, możemy zostać zachowani od znużenia w prawym postępowaniu i zniechęcania na drodze sprawiedliwości.
Na Chrystusa mamy spoglądać również dlatego, że w Nim są ukryte wszystkie skarby mądrości i poznania. Kolosan 2:3. A komu brakuje mądrości i poznania, niech prosi Boga, który ją wszystkim chętnie i bez wymówek daje. A ta obietnica dana jest po to, aby proszący otrzymał ją. Jednakże to pragnienie otrzymania mądrości można osiągnąć tylko przez Chrystusa. Mądrość, która nie pochodzi od Chrystusa i która w konsekwencji nie prowadzi do Niego, jest głupotą, ponieważ Pan Bóg jest twórcą wszystkich rzeczy i źródłem mądrości. Nie poznać Go jest największą głupotą. Patrz Rzymian 1, 21, 22. Wszystkie skarby mądrości i poznania są w Chrystusie. Tak więc kto posiada tylko mądrość tego świata, w rzeczywistości nic nie wie. I właśnie dlatego, że wszelka moc na niebie i na ziemi jest dana Chrystusowi, apostoł Paweł oświadcza, że Chrystus jest mocą Bożą i mądrością Bożą. 1 Koryntian 1:24. Jest taki tekst w Biblii, który zwięźle podsumowuje, co Jezus Chrystus znaczy dla ludzkości i podaje on najbardziej istotny i wyczerpujący powód, dla którego mamy patrzeć na Jezusa. Oto On. Ale wy dzięki Niemu jesteście w Chrystusie Jezusie, który stał się dla nas mądrością od Boga i sprawiedliwością i poświęceniem i odkupieniem. 1 Koryntian 1:30. My jesteśmy ignorantami, bezbożnymi i zgubionymi, a Chrystus jest dla nas mądrością, sprawiedliwością i zbawieniem. Co za różnica! Od niewiedzy i grzechu do sprawiedliwości i zbawienia. Ani najszlachetniejsze dążenia, ani największe wysiłki ludzkości nie mogą zastąpić tego, czym Chrystus jest dla nas. Już to jest wystarczającym powodem, abyśmy zawsze kierowali nasze oczy na Chrystusa.